Jak miałam 8 lat i chodziłam jeszcze do szkoły, a wyobraźcie sobie, że to było bardzo dawno temu, bo teraz mam 20, to był u nas w szkole taki chłopak i były szkolne Mikołajki. Chłopak dostał w prezencie kulę śnieżną i rozpłakał się i nauczycielki stwierdziły, że już więcej nie będziemy robić szkolnych Mikołajek. Także w dzisiejszym odcinku, widzowie, my też będziemy rozdawać sobie prezenty, w sensie ja wam. I mam nadzieję, że nie rozpłaczecie się w komentarzach i dostaniecie coś gównianego, bo jeśli się rozbyczycie, to już więcej nie będzie odcinków tego typu. O.
Ja wiem lepiej, widzowie, co się będzie działo. Witam serdecznie, przepraszam, że cię wbijam i że zasłaniam twoją piękną twarz.
Hej. Co się dzieje?
Słuchajcie, widzowie, 2000 lajków pod tym filmem i losowa osoba, która napisze komentarz ze swoim nickiem, zaprosi babę w Roblox do banku w Pet Simulator X, dostanie ode mnie huge peta.
No. Serio?
Przekażę ci huge peta, nawet zaraz w banku ode mnie będziesz miała huge peta i tego huge peta, jak 2000 lajków będzie pod tym filmem, rozdamy w następnym filmie. Deal?
Deal. W takim razie, widzowie, kurde, ej, nie spodziewałem się, że takiego fair trade'a tutaj będziemy mieć na początku odcinka. Chodźmy sobie do tych banków. Powiem wam tak, ja czasami też się dobrze zaskakuję od was pozytywnie w sensie. Zobaczmy, kogo my tutaj mamy. No z tych banków to już mogę wejść. O, Pixel Demon, a ja go sobie wezmę, a czemu nie? Dał widz, to ja sobie mogę go wziąć. Tutaj pewnie jest coś ciekawego, dużo eventowych petów, ale ja mam ich <laughs> bardzo dużo, także ja nie chcę ich. Wychodzę. Siema, wychodzę serdecznie. Lecimy do Sweet Igorka. Witam, Igorku, co ty tutaj dla mnie masz? Pety, które już mam, ale widzowie, jak obiecałam, tak też zrobię. Dam coś ze swojej kolekcji i niech to będzie Pixel Demonik. Proszę bardzo, widzę, że tutaj ten chłopak nie ma Pixel Demona chyba z tego, co widzę, więc to będzie jego najlepszy pet, widzowie. Myślę, że całkiem spoko. Ej, w ogóle chcę coś zobaczyć. Chcę zobaczyć pewną rzecz, widzowie. Czy są jeszcze dostępne te jajka na Trading Plazie? W sumie jestem ciekawa mega. Dobra, siema, siema. A, już nie ma eventów. W takim razie nie ma po co grać, widzowie. Idziemy, wracamy się do banku. Tutaj też z typami trade'ów robić nie będziemy. Okej, siemaneczko, Bella, elo. Czy będzie tutaj coś wartościowego? Huge pet? <laughs> No nie ma, nie ma, ale ja w takim razie coś dam z mojej życzliwości. Ten pixel, nie, wiecie co, chęcisz Axolotla. Czemu nie? Jakby miło się zrobi dla Belli. I czekaj, czy ja go dałam? Ja go nie dałam. Deposit. Yes. A, dobra, musimy jeszcze poczekać. W ogóle typy się ze mną witają, oni chyba myślą, że ja chcę coś im dać. SpongeBob! Kurde, w Robloxie można mieć skin SpongeBoba, ale fajnie. Dobra, w takim razie wchodzimy jeszcze raz. I zostawiamy. Tutaj byłby niefart, bo ja bym się nie zorientowała prawie, że nie zostawiłam tego peta. Tak, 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 wszystko ok, ok. Dobra, no i fajnie, i wychodzimy. Powiem wam tak, widzowie, ja w tym odcinku myślę, że jakiś jeden pet dobry będzie, bo nawet mówiłam wam że ostatnio, że jeśli będzie fajny pet... Co tam?
Wejdź w bank.
W mój bank?
Tak.
Yoshi Inba. I to jest huge pet dla widzów. Ten pet dajesz withdraw. Withdraw. Wyciągasz go. I to jest pet dla widzów, którzy zostawią lajka, komentarz i suba.
Kurde.
Tyle. Proszę bardzo. Tutaj dowodzik. Ja na telefonie. <laughs> Na telefonie tego huge peta teraz wziąłem tutaj.
O kurde, dziękuję, Filipku.
Proszę.
Ale jakie to w ogóle ekskluzywy są dodatkowe. Dobra, wyjdziemy z... Nie, od Filipka lepiej nie wychodzić z banku, bo on tutaj widzicie, jak widzicie, czasami coś fajnego, czymś fajnym zarzuci, nawet często bym powiedziała, ale tutaj dla widza poleci coś, jakiś prezent. Hellish Axolotl wydaje mi się, że będzie w porządku. Wychodzimy i lecimy dalej. Widzowie, ja w tym odcinku jestem bardzo miłą youtuberką, także jeśli zostawilibyście serio suba i lajka, to byłoby... Ej! Dostałam Fairy Queen Exclusiva.
Co dostałaś?
Fairy Queen Exclusiva.
O kurde.
Wow!
Fajnie.
Dobra, no to fajnie. I cupcake'i.
No ale to co? A co dasz za to widzowi?
Co dam za to widzowi? Zobaczysz. Mojego najlepszego Pixel Demona.
Nie.
Nie?
Jakiegoś dałbym Pixel Demona, ale czy najlepszego?
Czemu nie najlepszego? Słaby jest.
No bo za takiego ekskluzywa to się nie opłaca. Oczywiście, że nie.
No dobra, no to dam losowego. Uwaga. Tego Pixel Demona, PLS. A to też chyba od jakiegoś widza. <laughs> Dobra, wysyłam. I bierzemy sobie Fairy Queen. Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie. Ale widzisz, nie na każdym jest dla mnie, także wezmę to, co jest dla mnie. Santa Puffs. Czy Santa Puffs jest rzadki?
Nie.
Okej. To wyciągam tylko tego ekskluzywa. Dziękuję bardzo serdecznie dla widza, który się nazywa Chrom. <laughs> Dziękuję serdecznie. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Ej, w sumie jeden ekskluzyw jest kozak. Dobra, witam cię serdecznie, Michale. Hellish Axolotl, dash exclusive PS. O nie, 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 widzowie. Raz dam ekskluzywa i skończyło się to... <laughs> Skończyło się to niepowodzeniem. Możecie obejrzeć sobie ten odcinek, jeśli chcecie, dam wam w karcie albo będzie w opisie. Więc wezmę sobie, ale niestety ekskluzywa ode mnie, mordo, nie dostaniesz, bo ja się za bardzo cykam. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Olio. Hej. No, dam coś. Dam coś, bo będzie smutno widzowi. Wyobraźcie sobie taką sytuację, jakbyście oglądali ten odcinek, dalibyście bank i tak dalej, co nie? I okazałoby się, że jesteście jedynym widzem, który nie dostał prezentu. Ej, to było takie okropne z mojej strony, ale nie, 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 to nie ja, to nie ja. Odbierzmy sobie nagrodę w ogóle. Powiem wam tak, że Kurczę, jak sobie wracam do tego Pet Simulatora, no nie? A wracam tu dość rzadko, no bo jest tu mało rzeczy do robienia. To powiem wam, że gra mi się spoko, ale potem przypominam sobie, że dosłownie wejdę sobie na tą grę w 10 minut i po 10 minutach nie będę mieć w niej co robić, także mega szkoda, wiadomo, że hejtować Pet Simulatora, hejtować Prestona, w sensie, no nie hejtować, tylko krytykować oczywiście. Można i możemy i to robimy, ale no fajnie jakby coś się tutaj stało z tym Pet Simulatorem. Albo chociażby jakby wyszedł nowy tryb. Dobra, wróćmy do tych banków. Co my tutaj mamy? Hej. Mam pytanie. Dasz może ekskluzyw lub 1B Gems, bo bieda w kraju. <laughs> Pixel Demon dla ciebie lub widza. Petów niżej proszę nie bierz. Okej. A, czyli tych mam nie brać. Ej, gdybym tego nie przeczytała, to bym zabrała przez przypadek te pety. Czyli to jest dla mnie w takim razie bilion gemów. Bilion gemów. Ile mam bilionów gemów? 10 bilionów. Bilion to jest 9 zer? Nie. Filip?
Co?
Bilion to jest 9 zer?
Za głupi jestem.
Miliard to jest 9 zer.
Ja ledwo zdałem maturę z matematyki.
To dam gemów. Jak to się daje gemy? Deposit. 5 milionów. I muszę dać jakiegoś peta. To dam, nie wiem, jakiegoś peta, którego mam za dużo. <laughs> Easter Lamp. Preston. Dobra. Tak, jestem pewna. Czy 5 milionów gemów to jest dużo? Nie, <laughs> ale dam prezent. Okej? Proszę, dajcie aprobatę dla mnie. Dobra, lecimy dalej, widzowie. Dasz jakiegoś peta? Tak, dam jakiegoś peta dla widza. Widzę, że tutaj ma te eventowe, więc raczej nie byłby z nich zadowolony, więc dałem mu coś mocniejszego. Mam na przykład, co tutaj mam? Pixel Wolfa? Dwa Pixel Wolfy. Roba i Moliego. Dawaj. No, myślę, że widz zadowolony będzie. Ja będę zadowolona, jeśli widz suba da. <laughs> Mi nic więcej nie trzeba. Baby Shark. A nie, to chyba widz nazwał Baby Sharkiem tego zioma. Czy mam tutaj coś ciekawego? Nie, ale dzisiaj jest dzień dobroci, więc tego Pixel Demona przekazuję, którego w sumie dostałam od widzów i miał być dla was. I wychodzę. Siemaneczko, mordo. Polska kocha. Polska kocha. Dobra, kogo kocha Polska? Zobaczymy, czy pokocha mnie. No, chyba nie, słabe pet dostałam. A co to jest? Aha. Dawaj ekskluzyw, bo jak nie, zhakuję ci komputersa. Co?
O nie, widzowie, w takim przypadku musimy dać chyba jakiegoś ekskluzywa. Nie chcę, żeby mój komputer został zhakowany, widzowie. Siema, widzu. Ile mamy miejsc w ogóle w banku? 38 miejsc mamy. To jest dużo. W sensie 38 miejsc zajętych, więc musimy przyspieszyć tempo. Uwaga. Easter Bunny, legendary. Ej, fajne, dobra. Biorę i daję coś fajnego. Please pet, I'm noob. Nie obchodzi mnie to, że jesteś noobem. Musisz grać tak jak ja. Ja też wszystko zdobyłam dzięki moim umiejętnościom oraz dzięki temu, że Filip dawał mi pety. Dobra, wychodzę. Musimy przyspieszyć tempa, bo musicie mieć place'a, żeby wejść do banku mojego. Uwaga. Następna osoba. Nic nie biorę. Dobra, widzowie, musimy przyspieszyć. Ja przepraszam dla widzów, jeśli nie dostaną petów, ale nie można tak wolno tutaj robić. I puzon? Co? Na górze róże, na dole maki. Puzon ma dwa ciuraki. Dobra, ej, rozśmieszyło to, dlatego <laughs> ja widzowi coś dam. Ja widzowi dam coś śmiesznego. Ej, zróbmy coś takiego. Zrobimy challenge, widzowie, zrobimy odcinek. Jeśli widz rozśmieszy mnie w banku, to otrzyma ode mnie moje najlepsze pety. Ej, to było mega zabawne w sumie.
Ej, fajny pomysł.
Dobra, przekazuję <laughs> tego peta. Tak, to jest prawda. Puzon ma dwa siuraki, <laughs> widzowie, pamiętajcie. Dobra, lecimy dalej. Siema, dasz ekskluzyw? Pytanie do ciebie, proszę. No nie, no widzowie, widzicie. Tamten widz rozśmieszył, użył swojej kreatywności, a ten widz tylko poprosił. Ja prośby dostaję często, a żarty i rozśmieszanie nie za często. Weź se coś. Okej, co? Ja, ale tu nie ma nic dla mnie, mordo, przepraszam, ale ja wychodzę w takim razie. Dobra, lećmy dalej. Siema. <laughs> Czy jest tutaj coś? Nie, to już mam. Gdyby widz oglądał, to by wiedział, że ja dużo mam tych easterowych petów. Z racji na to, że easterowe pety farmiałam przez chyba 500 godzin, więc już ich nie potrzebuję. Let's go, następne. Dla ciebie, pozdrowisz, pozdrawiam mordeczkę. Mogę ekskluzyw? O nie, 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 ekskluzywa ci nie dam, ale za to mogę ci dać tego Halisz Axolotla. Proszę serdecznie. No, no nie, ej, chciałam mordzie dać tego. Chciałam ziomkowi dać coś w banku, ale miał sloty wszystkie zapełnione, a ja niczego stąd nie potrzebuję, więc przykro mi bardzo. Ale nic z tego nie będzie. Dobra, widzowie, to tyle z banków. Muszę zrobić drugi odcinek. I chcę zrobić drugi odcinek, bo muszę wam zrobić place'a na to, żebyście mogli dołączyć do banków i zdobyć sobie huge peta. Dziękuję za oglądanie bardzo serdecznie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!